Dzisiaj jesteśmy w Elblągu, gdzie za chwilę odbędzie się finał cyklu Garmin Iron Triathlon. To inauguracyjna impreza z cyklu Garmina. Zapraszamy na relacje z tych zawodów. Czarek, przejechałeś osiemset kilometrów, żeby tu wystartować. Czy czujesz się wypoczęty i przygotowany do tego startu?
Tak, osiemset kilometrów to nie jest dużo jak dla triatlonisty, który przebył obóz Kuźni w Bieszczadach, także nie mogę narzekać, to nie jest długa droga.
Kasia, dzisiaj finał cyklu. Wiem, że walczysz w klasyfikacji generalnej. Jak nastawienie?
No i taka presja od razu, że ten, że pudło, ci mi krzyczą, biegaj, krzyż pudło, ty mówisz pudło. No, no i co ja mam zrobić?
Stanąć na pudle.
No jest jakieś wyjście, tak. <laughs>
Aj, brawo! Super, Czarek jest do wyprzedzenia! Dawaj, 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 siła! Ej! No coś, Paweł, raz, dwa, raz, dwa. Jeszcze Robert, jedziemy, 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 jedziemy.
Siła! Brawo! Brawo! Brawo, Justyna, brawo! Super! Dawaj, dawaj, mocno, Ewelina.
Powodzenia!
Biegniemy. Naprawdę nigdy nie ma. Mam mnóstwo siły, mnóstwo. Biegnę, muszę cały czas.
Brawo. Finiszuje Ewelina Szabelska.
Ciężkie zawody. Miało być łatwo, a było jak zawsze, nie?
Paweł Boniecki.
Zajebioza, wszystko się ułożyło pięknie. O fuck.
Tomek Jonio, dwa dwadzieścia połamane, brawo! Jak Adam?
czterdzieści sekund zabrakło do dwa trzydzieści.
Brawo Paweł, brawo.
dwa trzydzieści, pięćdziesiąt jeden.
Brawo. Brawo Katarzyna. Justyna Borowiak na mecie. dwa czterdzieści połamane. Rekord życiowy.
Każesz mi mówić?
Paweł Pietranik na mecie. Ależ się wymęczył. To było chyba do odcięcia.
Widziałeś, jak ci machałem na pływaniu?
Pięknie. Brawo Kasia. Jedna czwarta zrobiona.
Bardzo się cieszę, że zakończyliśmy ten cykl cudowny. Jestem ciut zmęczona już. Tylko Gdynia i będę leżała na kanapie. I chyba, ja nie wiem, czy ja do tego triatlonu już wrócę. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, zastanawiam się.
Zawody w Elblągu powoli się kończą. My czekamy na, klasy, na podsumowanie całego cyklu, gdzie też nasi zawodnicy i my jako klub wystąpimy.
Później i trzecia była Monika Świerczewska z Warszawy, Kuźnia Triathlonu. I trzecia była Justyna Borowiak z Warszawy, Kuźnia Triathlonu. Miejsce drugie zapraszam Ewelinę Szabelską z spółki. A trzecia była, uwaga, uwaga, reprezentacja podium wygląda w tej chwili. To podium.
Away. I get lost, I get washed away. Just as long as I'm here in your arms, I could be in the better place. You're simply the best.